Siemanko wszystkim na moim kanale. W dzisiejszym odcinku przetestujemy sobie zestaw sylwestrowy z Biedronki pod nazwą Mistrzowie Ognia. Tak to owy zestawik wygląda. Kod produktu M dwadzieścia pięć, firma Jorge. I za taki zestawik trzeba zapłacić trzydzieści pięć złotych bez grosika. Tu macie, jak to wszystko ładnie z tyłu wygląda. Ten zestaw był w tamtym roku u mnie na kanale, ale ze względu na to, że już troszeczkę tej wiedzy pirotechnicznej zdobyłem przez cały rok, więc w tym roku zupełnie inaczej spojrzymy na ten zestaw i go ocenię przede wszystkim. Więc to będzie wersja remaster, czyli odświeżona. Odświeżony stary kotlet. W opisie, jak nie zapomnę, umieszczę wam link i pod koniec filmu właśnie do tego pierwszego mojego nagrania z tamtego roku. I teraz tak, mamy pięć rakiet. Mistrzowie ognia, ale ciasno siedzą wszystkie. Pięć rakietek. No rakiety na pierwszy rzut oka. Kurde, ale mocno je tam powbijali. Ja pierdzielę. No. Dobra. Zrobimy inaczej. Bo te rakiety widzę tam jakoś są chyba przyklejone. Te badziewia sobie na dół odstawimy. No tak, bo ja się męczę. Ja się męczę z wyciągnięciem, a tutaj ktoś bardzo mądrze przykleił je. Żeby rakiety nie, nie, nie wiem, nie latały może, nie wiem. Ktoś za łatwo nie miał. No i dobra. To na boczek. Pięć rakietek. Każda rakietka ma szesnaście gram. Po ostatnich testach powiem wam, że szesnaście gram to może być też dobrze, w zależności chyba jakiej mieszanki użyli. Instrukcja. Bardzo fajna instrukcja, malutka. Nie wiem, czy kamera obejmie tutaj. Załap maleńka. Macie instrukcję, że nie wolno w ziemię wbijać, tylko w rurkę wkładamy. Tak to takie rakietki wyglądają bardzo duży plus po prostu za taką delikatną instrukcję, jak prawidłowo odpalać. Zielona to jest zielona fala, niebieska to jest multikolorowe, multikolor, czyli gwiazdeczki multikolorowe. A się zakręciłem. Czerwona fala, czerwone.
E, wielokolorowe gwiazdki, niebieska, dwie niebieskie mamy i czerwona to będzie też czerwona fala, czyli e, czubeczki, kolory czubków oznaczają tak, jakie mamy efekt. Niebieska, multikolor, czerwona, czerwony, gwiazdki, zielona, zielone gwiazdki. I teraz tak, mamy dwa rzymskie ognie, takie różdżki Harry'ego, Harry'ego Pottera, Pottera, multikolorowy efekt. Powiem wam, jeszcze mnie trzyma, bo przed chwilą skończyłem nagrywać rewelacyjne petardy, które już pewnie są na kanale. No, Pirate Bombs, rzymskie ognie, cztery i osiem grama mieszanki. No, różdżki Harry'ego Pottera, to dobra zabawka, tylko nie strzelajcie do siebie w Sylwestra. I teraz tak, mamy dwa karabinki. Mistrzowie ognia. Już chyba takie karabinki na to ostatnio też testowałem. Są chyba w tym zestawie. Za piętnaście złotych jest taki jeden karabinek. Chociaż ten troszeczkę inaczej wygląda. Nie, to jest to samo. Taki karabinek. Karabinki jak dla mnie są bez szaleństwa. Takie słabiutkie są. Słabiutkie. To są dwa karabinki. Muszę gdzieś na syfik sobie. I teraz tak, mamy zwariowane żabki, cztery sztuki. Zobaczmy sobie te żabeczki. O, to te. Cudeńka. To te żabeczki. Żabka jak żabka. Opakowanie tak wygląda. Kiedyś niby każdy mi pisał, że to trzeba, nie wiem, rozwiązać, ale tak naprawdę to się podpala i rzuca i ona sobie tam ala skacze. I zaraz mi bateria padnie, mam nadzieję, że się uda nagrać do końca. Tutaj mamy jedną fontannę. W tamtym roku właśnie wyrwałem ją, jak wyciągnąłem z tego opakowania. To jest w tym opakowaniu. Mamy dwa motylki. Dwa motyle. Muszę sprężać ruchy, bo mi się nagranie kończy. Yy, bateria. Takie kółeczko, co wtedy odpaliłem chyba na butelce i spadło. To najlepiej jak na jakiś drucik na siatkę albo coś. To zobaczymy. Mamy petardy i żuki. Żuki to już wiem, co to jest. To są takie gwizdki. To są takie gwizdeczki. Mamy dziesięć sztuk. Tak to wygląda. Takie, taka pierdółka dobra do zabawy. Takie petardki. Jak nigdy nabrałem ruchów, jak zawsze się sentymentalnie męczyłem, tak dzisiaj idzie. No. Petardy dobrze wykonane, ale to są z tych petard, które takie puf, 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 tak wyglądają. Naprawdę ruchów dostałem dzisiaj nieziemskich. No bo bateria mi zaraz padnie, jak chcę nagrać. I znów petardki tylko małe. Wyglądają w ten sposób. A więc zapraszam Was do oglądania. Zobaczymy, czy warto taki zestawik za trzydzieści pięć złotych kupić, czy też nie. A więc lecimy z tematem.
Lecimy z petardkami. Mistrzowie ognia, te mniejsze najpierw. Ciągamy sobie jedną sztukę. Kładziemy. Oczywiście test na naszym kochanym garnuszku. Tak też się spodziewałem takiego efektu. Teraz ta troszeczkę większa. Większa, troszeczkę mocniejsza. Teraz polecimy sobie z karabinkiem w garnku. Ło. Ale powiem wam, że chyba wszystko porozrywało. A teraz sobie polecimy z karabinkiem, ale... Ale wiatr wieje. Luzem go odpalimy. Zobaczymy, czy będzie może lepszy efekt. Odsunę się kawałek. Powiem wam, że lepiej to wypadło niż w garnku. Teraz żabka w garnku. Ugotujemy sobie żabkę. Nasza żabka chciała spierdzielić. Teraz odpalimy sobie żabkę luzem. Leć, malutka, leć. O, słaba żabka. No to lecimy z kolejną żabką. Tą rzucimy teraz tamtą stronę. Uh, uh. Powiem wam, że najlepiej żaby wrzucać do garnka. Jeszcze raz do garnuszka. Niech sobie wyskoczy z garnka. Uh, uh, uh. No, te żabki to takie bez szaleństwa, takie coś zostaje po nich. Ale zimny wiatr. Lecimy teraz sobie z żuczkiem. O, wariactwo, no to odpalimy sobie teraz na luzie go. Dawaj, maleńki, z wiatrem. <laughs> Dobre to było. Czekaj, bo to widzę jakaś ala jest wyrzutnia. No to teraz w ten sposób postawimy, żeby sobie jakoś poleciał. O. Nie, bo to się przewróci. No to z garnka go odpalimy. To jest taka jakby rakieta bez żadnych wybuchów. Dawaj.
Dobre, no to na bogato teraz polecimy. Odpalimy wszystkie naraz. Na bogatości. Zaraz do was wracam. No i dobra. Ło, ale będą latać. What the fuck? Ale bym w pysk dostał. <laughs> Tyle! Ja pierdzielę! No i dobra, polecimy sobie teraz z tymi petardami. Trzeba je zużyć. Ano, żeby się nie zmarnowały. Lub na dno idą. Jak prykają. Odpalanie dużej ilości petard pod lodem. Tylko wszystkie na dno idą. O, co wrzucę, to ten lód pęka i się topią. I to była ostatnia. Nie, mam jeszcze jedną. Yeah. Udało się jednej wybuchnąć. I na sam koniec mam taki rarytas. Łyk! Kamikadze boski wiatr. <laughs> Bulgotnik pospolity poszedł. Lecimy teraz z tymi wynalazkami. W tamtym roku to postawiłem na butelce i więc spadło. W tym roku odpalimy to na siatce. Mam nadzieję, że się uda. Jest! Coś tam daje radę. Już? Koniec? Nie no, dalej się pali. I wii! No, powiem wam, że nawet fajne. Fajne, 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 fajne. W taki sposób, bo tak jak nadziewałem na, gó- na górę, nie dało rady. Trzeba było siatkę wygiąć w taki sposób. No powiem wam, że to dało radę. Dwie różdżki Harry'ego Pottera odpalane jednocześnie. Zobaczymy, czy mam jakiegoś bonusa. Tup, tup. Takie pierdki. Ciu, ciu. Prawdziwe różdżki. Ale jedna jest zielona, druga jest czerwona, patrzcie. Pik, pink.
No, różdżki takie sobie, ale nie były też najgorsze. Teraz przetestujemy sobie fontannę. W tamtym roku jak ją wyciągałem z tego pudełeczka, to ją zniszczyłem. Wow, ale piękna. Szkoda, że taka krótka. Ale pierwsze wrażenie miała naprawdę fajne. No i zostały pszczółki. To był jakiś kamikadze, boski wiatr. I ostatnia. Mam nadzieję, że na mnie nie poleci. Taka pierdółka. Czas na finał, czyli serce naszego zestawu, rakiety. Efekt dość długo się utrzymywał. Rakieta do pewnego momentu się zbija, potem zaczynała spadać. I dopiero nada- nadeszła eksplozja. W miarę głośne, efekt mały, ale dość długo utrzymujący się. O, ta była zdecydowanie lepsza. Nie są najgorsze te rakiety. O, jak się pięknie długo efekt utrzymuje na niebie. No, fajne, fajne rakietki. Muszę przyznać, że zestaw ciekawie się zapowiada. Znaczy, ciekawie się prezentuje. I... No i ostatnia. Nadszedł czas na króciutkie podsumowanie owego zestawu fajerwerek z Biedronki Mistrzowie Ognia. Przejdziemy najpierw do podsumowania petard. Petardki jak petardki, dupy nie urywają, ale też nie były najgorsze, można się nimi troszeczkę pobawić. Jeśli chodzi o żabki, żabki zawsze na propsie fajnie sobie tam skakały, nie były najgorsze.
Karabinki, no to karabinki, no takie bez szaleństwa. Jeśli chodzi o żuczki, to jeden przez przypadek by mnie w twarz trafił. Dość fajne są te żuki, tylko trzeba bardzo z nimi uważać, bo latają jak chcą. Jeśli chodzi o słoneczko, powiem wam tak. Trzeba odpowiednio je zaaplikować, jak chcemy je dobrze odpalić. Jeśli dobrze ją zainstalujemy, zainstalujemy, ja powiesiłem na siatce, w tamtym roku położyłem na butelce od piwa, to naprawdę daje bardzo piękny efekt i godne jest polecenia. Jeśli chodzi o rzymianki, różdżki Harry'ego Pottera nie są najgorsze. I serce całego zestawu rakiety. Dość piękne, głośne i trzy rakiety bodajże miały efekt, który bardzo długo się utrzymywał na niebie i to była bajeczka. Cena trzydzieści pięć złotych za taki zestaw to cena nie jest najgorsza. Jeśli ktoś sobie taki zestaw zakupi, nie powinien żałować, bo jest dość dobry. I moja ocena dla tego zestawu jest to sześć z plusikiem na dziesięć. Napiszcie mi w komentarzu, czy kupiliście taki zestaw, czy może macie zamiar zakupić, czy może testowaliście, jak wy go oceniacie, jak wam się spodobał i co wam się najbardziej spodobało. To byłoby na tyle w tym odcinku. Trzymajcie się, moje mordeczki, ciepło. Na razie.